Było mroźne zimowe popołudnie. Padał śnieg. Wszyscy kupowali choinki, bo zbliżały się święta. Na ulicach stały już pięknie ubrane drzewka. Było kolorowo i radośnie. Jacuś właśnie wracał z tatą z przedszkola. W pewnym momencie przy furtce jednego z domów zauważył dzwoneczek. Był lekko przypruszony śniegiem i błyszczał. Zobacz, tato, jaki ładny! Zawołał, otrzepując dzwonek ze śniegu. Rzeczywiście, powiedział tatuś i wziął dzwoneczek do ręki. Pewnie ktoś go zgubił, dodał po chwili. Nie oddam go nikomu, zawołał Jacuś i schował dzwonek do kieszonki. Nikomu? A gdybyś to ty go zgubił? Zapytał tata, ale Jacek nawet nie chciał słyszeć o oddaniu dzwonka. Miał nadzieję, że nikt się po niego nie zgłosi. Tego dnia bawił się tylko nim. Przyczepiał go do kolejki i wieszał na choince. Ale najczęściej obracał go w dłoniach. Dzwoneczek był gładki i lśniący, a dźwięk, jaki wydawał, był najpiękniejszym dźwiękiem, jaki Jacuś kiedykolwiek słyszał. Nocą dzwonek spał razem z Jackiem pod poduszką. Gdy następnego dnia chłopiec przyszedł do przedszkola, już od progu zobaczył płaczącą Małgosię. Co się stało? Pytała pani, głaszcząc ją po głowie. Wczoraj zgubiłam dzwoneczek. Był taki śliczny. Myślałam, że został tutaj, ale go nie znalazłam, powiedziała przez łzy dziewczynka. Jacuś patrzył przez chwilę na koleżankę, a potem wyjął dzwoneczek z kieszeni i schował za plecami. Podszedł do Małgosi i cichutko, cichuteńko zadzwonił. Dziewczynka podniosła głowę i rozejrzała się dookoła. To on, to on! Wołała. To mój dzwoneczek! Jacuś wyjął dzwonek zza pleców i oddał go właścicielce. Dziękuję, bardzo ci dziękuję, zawołała, a chłopiec poczuł miłe ciepło wokół serduszka. Oddawanie znalezionych dzwoneczków wcale nie jest takie straszne, pomyślał i założył kapcie.